O przejęciu terenów lotniska przez gminę Piła mówi się od 2 lat. Wtedy starostwo powiatowe na czele z ówczesnym starostą Franciszkiem Tamasem postanowiło zrzec się obiektu na rzecz Skarbu Państwa. Argument był jeden: zbyt wysokie koszty utrzymania lądowiska. Władze miasta uważają, że wcale tak nie jest, a wydatki związane z utrzymaniem i inwestycjami nie są aż tak duże. Obecnie gmina przygotowuje wszystkie niezbędne dokumenty potrzebne do przeprowadzenia transakcji i przejęcia terenów lotniska.
Forma na pewno będzie bardzo tanią, bo ona tak naprawdę opiera się w dużej części na działaniach wolontariatu i współpracy różnych podmiotów, które zagospodarowują ten teren. My ze swojej strony doprowadzimy do tego, żeby wymagania związane z certyfikacją lotniska jako lotniska cywilnego dla General Aviation, czyli dla małych samolotów, odbyło się szybko.
Teraz przed miastem przygotowanie formalnego wniosku i notarialnego aktu przejęcia. Z faktu przejęcia lądowiska cieszy się Pilski Aeroklub, który współpracuje w tej kwestii z magistratem. Według Sławomira Palusa to właśnie miasto gwarantuje rozwój lądowiska i przeprowadzenie niezbędnych prac. Ma to także zapewnić większy ruch na lotnisku, które i tak już teraz jest mocno eksploatowane. Korzystają z niego zarówno aeroklub, prywatne szkoły latania czy biznesmeni.
Na pewno rozwój tego obiektu wpłynie pozytywnie na rozwój tego lotnictwa małego, biznesowego, no bo to w chwili obecnej jest takie troszkę błędne koło. Nie ma takiego dużego ruchu, no bo piloci też tutaj, część pilotów tutaj nie przylatuje, z tego względu, że po prostu no, potrzeba tutaj pewnych, że tak powiem, inwestycji, które zapewnią bezpieczeństwo.
W zakres tych inwestycji wchodzą m.in. odpowiednie oświetlenie, ogrodzenie terenu czy oznakowanie terenów lądowania. Koszt wszystkich tych prac ma wynieść około 1,5 miliona złotych. Mieszkańcy Piły w większości pozytywnie oceniają proces przejęcia lotniska przez miasto. Dostrzegają liczne korzyści, które ma otrzymać gmina.
Bardzo dobra inicjatywa, bo to jest potrzebne gospodarczo, Piła się rozwija handlowo i tak dalej, nie ekonomicznie przede wszystkim.
Bardzo dobry, bo i dużo pieniędzy jest wyrzucone w błoto i te pieniądze by mogły być przeznaczone na małe lotnisko.
Może w końcu się coś będzie działo. Bo tak to jest, było wojsko przedtem, to była jakaś rozrywka, a teraz jest normalnie cisza.
Raczej lotnisko tutaj nie posłuży do lotów gdzieś między miastami większymi, nie? No, większe samoloty tutaj nie będą miały jak wylądować.
To nie do końca prawda, bo pas startowy jest na tyle szeroki, że mógłby tam wylądować nawet i ogromny Boeing. Wprawdzie na razie się na to nie zanosi, ale kto wie. Być może jeżeli cała operacja zakończy się sukcesem, to lotnisko będzie tętnić życiem, a zagraniczni inwestorzy, widząc łatwą i szybką możliwość dostania się do miasta, będą skłonni zainwestować tu swoje pieniądze, bo jak powszechnie wiadomo, czas to pieniądz.